Rzecznik praw dziecka powiedział, że klaps to nie jest bicie. Co pan sądzi o tych słowach?
No klaps to jest bicie, ale teraz pytanie, czy możemy dać dziecku klapsa. Ja nie jestem, wie pan, nie jestem hetero, nie mam dzieci, nie mam dzieci, nie ma, to nie jest mój problem. W ogóle jestem przeciwnikiem agresji. Agresja rodzi agresję i przemoc rodzi przemoc, również przemoc słowna. Przemoc słowna jest czasami bardziej okrutna od przemocy fizycznej, ale żeby było jasne, po prostu przemoc i agresja są w tej chwili w Polsce są wielkim problemem i powinniśmy sobie z tym jakoś próbować poradzić jako społeczeństwo, ponieważ może dojść do tego, że komuś się coś nie spodoba i będziemy się natychmiast bić albo będziemy się zabijać. Moim zdaniem też ilość agresji, ilość tej przemocy fizycznej i przestępstw związanych z przemocą taką fizyczną w Polsce straszliwie rośnie i myślę, że mamy z tym ogromny jako społeczeństwo ogromny problem, ale przykład idzie właśnie z góry. Jeżeli kiedyś rzeczniczka rządu powiedziała, wtedy kiedy pobito przedstawicieli KOD-u gdzieś tam w Radomiu, powiedziała, że nie powinno się to zdarzyć, ale ich, czyli tych bijących, ale ich rozumie. Przykład idzie z góry.